Cześć, ja jestem Maja, a ze mną jest dzisiaj Zalia.
Cześć wszystkim.
Jesteśmy właśnie przed ostatnim koncertem z twojej trasy z serca. Ja chciałem ciebie zapytać o to przede wszystkim, jak się czujesz?
Ojej, właśnie ja już szczerze pierwszy raz od dawna się jakoś bardzo nie stresuję. Ja mam takie poczucie, że właśnie to już jest ten koniec, że to jest ten finał trasy. Ja też bardzo lubię Gdańsk, więc cieszę się, że mogę zagrać tutaj dla moich słuchaczy, bo też wiem, że mam taką świadomość, że wszyscy przyjechali dzisiaj na mój koncert. No więc sama ekscytacja, mega miłe, pozytywne uczucia.
Czyli, a stresowałaś się przed pierwszymi na przykład koncertami z tej trasy, czy już w ogóle po tylu występach ten stres nigdy cię nie dotyczy?
Wiesz, ja mam wrażenie, że jak jest się perfekcjonistką, w moim przypadku, to ten stres zawsze towarzyszy. Oczywiście teraz też się trochę stresuję, ale myślę, że to jest już ten zdrowy stres, a nie taki, że trzęsą mi się ręce i się zastanawiam nad tym, co wyjdzie nie tak, tylko bardziej jestem już taka pozytywnie nastawiona.
Jasne, rozumiem. Jak już wiemy co nieco o twojej trasie, to chciałam ciebie jeszcze spytać o główną bohaterkę tak naprawdę tych koncertów, czyli twoją najnowszą płytę Serce. Skąd ty czerpiesz inspirację do tworzenia muzyki?
Ja od zawsze na zawsze myślę, piszę i będę pisać o sobie, więc czerpię głównie ze swojego życia, z życia swoich przyjaciółek, przyjaciół. Moje piosenki są o relacjach, o emocjach, o różnych odcieniach miłości, więc mam wrażenie, że też piszę mocno właśnie z serca, stąd tytuł. I dlatego z tymi piosenkami można się łatwo utożsamić, bo są po prostu o prawdziwych sytuacjach.
Jasne. A też wiem, że ludzie dzielą się na dwie grupy, artyści szczególnie, że niektórzy pierw jakby piszą tekst, później szukają dopiero podkładu pod niego. Czy ty jesteś właśnie w tej grupie, czy należysz do osób, które pierw usłyszą piosenkę, muzykę i dopiero potem zabierają się za pisanie tekstu?
Ja zawsze najpierw piszę melodię, potem gdzieś tam robimy do tego instrumental. Czasami to idzie symultanicznie i rzeczywiście gdzieś tam wpadną jakieś słowa albo od razu jakiś motyw przewodni i wpadnie rzeczywiście jakaś myśl, która się tam potem prowadzi razem z melodią, ale głównie rzeczywiście jest to pisanie melodii, szukanie jakiejś takiej emocji w samej muzyce i potem szukanie do tego odpowiedniego tekstu. I często właśnie mi bardzo zależy na tym, żeby już sama muzyka niosła za sobą jakąś emocję, już jakąś historię właśnie emocjonalną, a potem do tego dopisuję tekst, który jest równie ważny oczywiście, ale też fajnie, jak one ze sobą współgrają.
Jasne. A masz jakiś swój ulubiony numer z tej płyty?
To jest tak jak wybrać ulubione dziecko, ale no myślę, że wszystkie te piosenki są bardzo, bardzo takie no moje bliskie mi i mojemu sercu, ale gdzieś tam takie dwa, które chyba najbardziej ze mną rezonują, albo jest, nie wiem, najwięcej emocji z nimi związanych, no to jest rzeczywiście piosenka My i piosenka SOS.
Jeżeli chodzi też o płytę, to pojawiłaś się ostatnio u Kubana na ficie. Jak doszło do waszej współpracy?
Oj, to jest bardzo śmieszne, bo ja w ogóle kiedyś myślałam o tym, żeby zaprosić Kubana do siebie na płytę. Ostatecznie nie zrobiłam tej demówki, nie odezwałam się też do niego, a rok później on się odezwał do mnie, więc jakoś tak bardzo to, mam wrażenie, energetycznie się przyciągnęło. Dostałam po prostu demówkę, właśnie Kuban do mnie napisał, czy chciałabym się dograć. Mi się od razu ta piosenka spodobała i od razu gdzieś tam mi wpadł tekst i pomysł na tekst i to, gdzie to może fajnie muzycznie pójść. Więc to bardzo fajna, udana współpraca. Zapraszam, gramy 10 na Torwarze.
Super, zapraszamy serdecznie. Ty jesteś w ogóle fanką rapu, z tego co ja wiem. Czy Kuban jest twoim ulubionym artystą, czy ktoś inny z Polski zajmuje to miejsce?
Oj, ja lubię rap, ale myślę, że nie jest to na pewno jakiś mój go-to gatunek. Głównie słucham indie, popu, jakiejś takiej alternatywy, która gdzieś tam zmierza w tą stronę indie. Więc ja mam swoje faworyty od lat, prawie że te same i to jest niezmiennie Metronom i Men I Trust, których uwzględniłam też w swoim numerze. Ale ja też słucham bardzo, bardzo dużo nowości, bardzo dużo świeżej muzyki, więc ciężko mi powiedzieć. Kubana bardzo lubię, jako polskiego artysta bardzo go szanuję i właśnie no sama chciałam go zaprosić do siebie na numer, więc jakoś tak, jeśli chodzi o raperów, to na pewno jest to moje top 3 i fajnie, że się udało. I myślę, że jeśli chodzi o polskich artystów, to na pewno gdzieś tam w topce znajdzie się też Vito, który też mam wrażenie jest między tym indie a rapem gdzieś uplasowany.
Ty też wystąpiłaś, o ile mnie pamięć nie myli, w Hit Hit Hura kiedyś i zaśpiewałaś tam z Mezo. Czy uważasz, że występ tam dał ci dużo w twojej karierze, czy bez niego też twoja kariera by się potoczyła tak, jak się potoczyła?
Znaczy mi ten występ nie dał kompletnie nic w mojej karierze jako takiej. Jakby od tego występu nie powstała Zalia i nie powstały moje piosenki i nie powstał, nie wiem, nie stworzył się kontrakt z wytwórnią. Myślę, że na pewno to, co mi to dało, to przełamanie pierwszych lodów jako dziecko, bo rzeczywiście bycie dzieckiem i występowanie w telewizji to jest ogromny stres, szczególnie w programie, gdzie jest się ocenianym. To też jakby ta piosenka no, nie była piosenkami, które ja na co dzień śpiewałam, więc to było dla mnie wyzwanie, żeby zaśpiewać coś takiego. No i też wiadomo, to było śpiewanie z gościem, więc tym bardziej, no dla mnie Mezo wtedy był po prostu, zresztą nadal, no jest to artysta, który jest bardzo wiele lat na scenie, no a ja jako totalna jakaś newcomerka, dziecko wręcz, która miała z nim tam zaśpiewać, no to był to dla mnie duży stres i myślę, że to, co jest pozytywne z tego występu, to przede wszystkim właśnie to, że gdzieś tam cały czas przełamywanie się i przechodzenie jakichś takich swoich barier stresu.
Przełamać się też musieli uczestnicy programu Rap Generation, którego jesteś prowadzącą. Jak wspominasz to doświadczenie?
Tak jest.
Coś nowego dla ciebie?
To jest dla mnie w ogóle wspaniała okazja i jestem bardzo wdzięczna za to, że mogłam poprowadzić ten program. Uważam, że no z mojej perspektywy po pierwsze bardzo się polubiłam ze wszystkimi uczestnikami, więc gdzieś tam czuję się emocjonalnie związana z tym projektem. Po drugie, bardzo się polubiłam z prowadzącymi i jakoś tak ze wszystkimi, którzy tam uczestniczyli w tym projekcie. Uważam, że to jest bardzo taki ciepły, energetycznie program. Jeszcze nie widziałam finału, finał wyszedł wczoraj, więc muszę tam jeszcze przysiąść i to zobaczyć. Ale no dla mnie to była wspaniała przygoda jako prowadzącej, zderzyć się z czymś takim, z zupełnie nowym formatem, z formatem rapowym. Ja też tam byłam jako wokalistka, więc to też jest fajne, że ja gdzieś tam do czynienia z raperami miałam w swoim życiu i też nagrywam z raperami, więc to było fajne być tam trochę z dwóch stron.
A gdybyś miała wybrać top 3 uczestników z Rap House'u, którym wróżysz największą karierę, albo którzy byli twoimi ulubionymi?
I tutaj znowu jest tak, że ja nie chcę pomiędzy nimi wybierać, bo ich naprawdę wszystkich bardzo lubię. I uważam, że oni wszyscy mają w sobie dosyć sporo charyzmy i też takiej... I myślę, że trzeba mieć dużo w sobie samozaparcia, żeby pójść do programu telewizyjnego, więc myślę, że na pewno Kamka, która dostała duże owacje, Destro totalnie tak, Zdunek, no ciężko mi, ja tak naprawdę jeśli chodzi o finał, to ja trzymam za wszystkich kciuki, za Monę Parka też. Chłopaki, braciaki, to też jest jakaś taka fajna energia sceniczna. No naprawdę ciężko mi jest tam wybrać, bo ja też naprawdę, ja jestem z nimi związana, ja się czułam jak ich opiekunka na obozie, przez to, że ja siedziałam tam z nimi na tym backstage'u, oni się stresowali, wiesz, stali przy mnie, ja próbowałam ich jakoś pocieszać, więc to gdzieś tam jestem z każdym z nich związana emocjonalnie, więc trochę ciężko mi jest być, myślę, obiektywną, ale myślę, że każdy z nich ma teraz naprawdę fajny moment, żeby zacząć coś robić, żeby wydawać muzykę, dlatego trzymam za nich kciuki i teraz to już będzie po prostu bardziej o tym, kto ma siłę przebicia, kto napisze lepszy kawałek, kto będzie potrafił się lepiej zaprezentować po prostu no, na scenie muzycznej.
Pewnie. To już kończąc, ostatnie pytanko mam do ciebie. Czy planujesz coś specjalnego na dzisiejszy ostatni koncert?
Planuję, to wyjdzie po koncercie, więc no będzie to duet, jeden z duetów, z dwóch duetów, które mam na płycie, więc pierwszy raz zagramy na tej trasie z tym panem ten numer. Więc myślę, że to będzie fajne, że rzeczywiście słuchacze usłyszą Motyla w pełnej okazałości. Motyla z motylem.
Super, dziękuję ci pięknie.
Dziękuję bardzo.